Najedzony, nawodniony tyle waży, no.
Dobrze, chciałbym wrócić do tej waszej pierwszej... Chciałbym wrócić do waszej pierwszej konferencji i do naszego Cage'a, Adrian, bo powiedziałeś tam coś takiego, e, po pierwsze nazwałeś e, Amadeusza frajerem, konfidentem i powiedziałeś, <laughs> o Jezu, i powiedziałeś, że y, nawet gdy, gdy użyłem argumentu, że on miał szesnaście lat, więc był jeszcze dzieckiem, powiedziałeś, że a, w niektórych krajach to już jest osoba dorosła. Natomiast gdy wyciągnąłem aferę budowlaną, to wtedy skwitowałeś, że ja miałem dopiero dwadzieścia lat, to są błędy młodości. Czy nie uważasz, że to są podwójne standardy?
Ale ja tam nie zrobiłem nikomu krzywdy, stary, nie porównuj dwóch rzeczy, nie zrobiłem nikomu tam krzywdy i to, wiesz.
Ja też nikomu nie zrobiłem krzew- krzywdy, a wręcz przeciwnie.
Okej, no. Wiesz, stary, to, to są w ogóle dwie odmienne rzeczy, których nie porównujmy.
Ale po tym wszystkim, po tych wszystkich argumentach dalej uważasz, że on jest konfidentem?
Ja już... Stary, ja już nie chcę mi się o tym dyskutować dzisiaj, naprawdę, bo nie jesteśmy tutaj po to. Po to ten face to face, żeby dogadać tą walkę. Nie chcę mi się już tego drążyć tematu. Stary, wypowiadałem się nawet tobie na ten temat dziesięć tysięcy razy, już starczy, serio.
Mhm. Amadeusz, ty przedstawiłeś argumenty, w sensie użyłeś argumentu, że nazwałeś Adriana gwałcicielem.
No.
Miałeś na tym face to face prze, po, przedstawić dowody. Czy masz jakiekolwiek dowody, czy jednak odwołasz te swoje słowa?
Eee, słuchajcie, za jakiś czas mamy e, waleczkę finalną, No Limit. Jak będzie pralnia brudów, to będzie pralnia brudów. E, póki co, kurczę, naprawdę od, od, od tygodnia dogadujemy tylko tą walkę. Mogę tylko powiedzieć tyle, że e, miałem nieprzyjemność widzieć penisa Adriana i ma naprawdę krótkiego.
A czy ty, Adrian, ogólnie wrzucasz e, disa na Amadeusza? Jest to dla mnie bardzo ważny punkt tego programu.
Wiem, wiem o tym, że to jest ważne. No, możliwe, że się znajdzie.
Znaczy ja się właśnie zastanawiałem, bo mi pokazywałeś tego disa, a później jak Amadeusz powiedział, że ma na ciebie bardzo dużo haków, to nagle się wycofałeś i jutro mamy walkę, a tego disa nie ma.
Mhm. Mhm. Nie, gdzie? Nie, nie, nie. Co? Kompletnie nie. Co to...
No to, to dlaczego nie opublikowałeś tego?
Ale kto powiedział? Ja, ja przecież mówiłem, że opublikuję po face to face albo przy face to face, coś takiego. Nie wiedziałem o tym, że face to face będzie dzień przed walką.
No mówił, mieli to już chyba daty podane wcześniej.
Ja nie wiedziałem tego, że face to face. Kiedy ja się dowiedziałem?
E,
Kiedy się dowiedziałem, że face to face? Kilka dni temu. Jakiś...
tak, to prawda. To jest.
Okej, bo z mojej perspektywy to wygląda tak, że zapowie- zapowiadałeś, że na face to face otworzysz puszkę Pandory, Amadeusz też tak mówił i tutaj nagle nic nie dostajemy.
Stary, wiesz? Nie, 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 nie. No on też zapowiadał, że, że on też, on też zapowiadał, że tak, on też zapowiadał, że da jakieś laski, które zgwałciłem i co? I nie ma żadnej, no stary, więc wiesz, to też jest taka narracja niezła, no.
Ale czy jeżeli Adrian wrzuci disa na ciebie, to tak jak obiecałeś, e, wypierzesz brudy?
E, tak jak mówię, no że pralnia brudów będzie w... Słuchajcie, ja tak sobie przeanalizowałem w ogóle całe swoje życie, czy w ogóle może być na mnie jakiś brud i tak nie mogłem sam do niczego dojść, więc nie wiem, do czego mógł dojść Adrian, ale e, jak będzie pralnia brudów, to będzie pralnia brudów. Ja mam, uważam, że na tyle asów, że on mówi szach, ja mówię mat. I tyle.
Ja się bardzo, ja się bardzo cieszę, że on to zaczął robić. Naprawdę bardzo się cieszę, bo wiem, że zaczął wyjaśniać swoje nawet niektóre sprawy tam z przeszłości i cieszę się, że sam osobiście na to wpłynąłem.
Ale zdajecie sobie sprawę, że w tym momencie e, stawiacie się e, w, według opinii publicznej w takiej pozycji, że jeżeli ty nie wrzucisz disa, To znaczy, że jest coś na ciebie i boisz się Amadeusza i wrzucasz go normalnie.
Ale ja mam, ale ja mam ten dis, ja mogę go wrzucić. Ja, nie ma problemu, ja go mogę wrzucić.
Okej, a jeżeli ty później nie wypierzesz brudów, to wtedy wyjdzie na to, że
Stary,
Spokojnie, spokojnie, mamy, mamy jeszcze kolejną waleczkę, nie?
sfarmazoniłeś.
Wydaje mi się, że przed tą walką i tak dużo, dużo się wyprało, co?
Czyli chcę...
Przecież to trzeba dawkować, to jest telenowela.
Ładujesz magazynek?
Słuchaj, ta telenowela nie kończy się na, na jutrzejszym dniu, chyba że któryś y, będzie ciężko uszkodzony, tak? Więc tą telenowelę trzeba pociągnąć.
Okej.
Ja to się boję, że to się nie skończy ani na trzeciej, ani na czwartej, ani na piątej.
ja już powiedziałem, ja się mogę z nim napierdalać co galę, płacie hajs, nawet mogę z nim z zasłoniętymi oczami się bić. Ja widzę, że to, to po prostu się nigdy nie skończy, nie? Ja już, już szczerze, już naprawdę, już zauważyłem, że to się nigdy ta historia się nie skończy.
A...
Nieważne jakby ona się skończyła, to i tak ona się finalnie nie skończy. Yy, Ja już rozmawiałem nawet ze swoim menadżerem, możemy kurwa robić walkę co gala, kurde i, i tyle. Zasłonięte oczy, związane ręce, związana noga, w budce telefonicznej, nie ma problemu.
Nie, spokojnie panowie.
Wystarczy jedna walka no limit, tak mi się wydaje i to, to wy...
No Limit to będzie fi finał tego wszystkiego. E, jutro macie walkę e, no, na zasadach, które przyjęliście.
W ogóle też y, dowiedziałem się, ale nie, no nie, nie mogę tego mówić, kurde, właśnie.
Gadaj.
Nie, właśnie nie, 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 nie można tego mówić.
To na ucho mi powiedz.
No jak mam mikrofon podłączony?
Nie, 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 nie.
<laughs> Co to za tajemnica?
W sprawie?
No, kurde, właśnie. I teraz jak to teraz robić?
Okej, to teraz po prostu, jeżeli uważasz, że
Żeby nie dostał pierdolu.
Ja
jest to coś, co...
No, myślę, że mogę dostać.
uważam, że jak już zaczęliście, to już powinniście powiedzieć, bo teraz ludzie będą się domyślać przeróżnych.
Nie, nic takiego, nie, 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 to nie chodzi o to, bardziej kwestii e, organizacyjnej gali. E, to to bardziej tego kwestia.
To nie, to nie, bo chcemy, żeby...
No właśnie, nie chcę dostać pierdolu. Nic takiego nie, nic takiego nie wiadomo co tylko.
Chcemy, żeby ludzie jutro zobaczyli...
A jest niespodzianka po prostu jakaś na jutro, okej.
Tak, tak, tak. No mamy dużo niespodzianek przygotowanych, fajnych.
Kurde, dobra, okej.
I no jest to ważne, żeby ludzie, którzy kupują pay-per-view, mieli, tak jakby wiesz, ten produkt, za który płacą, żeby mieli fajne wrażenie.
Okay. Jest, okej.